Cześć, witajcie, z tej strony kuba1qba. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny testujemy chińskie gadżety z AliExpress. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, ponieważ mam mało produktów, bo nie wszystko, co zamówiłem do tego filmu, zdążyło przyjść. Ale nie przejmujmy się tym, w kolejnym filmie z AliExpress będzie za to więcej produktów niż zwykle. Od razu na wstępie wrzucam wam tutaj kupony z okazji wyprzedaży na 11.11. Są one ważne do 19 października i to są, słuchajcie, dość opłacalne kupony. Jeżeli oglądacie ten film po 19 października, to macie tutaj też obok drugą tabelkę z kuponami ważnymi do 4 grudnia. One już nie dają takich zniżek jak te na 11.11, ale z nimi też można trochę zaoszczędzić. Prawdopodobnie niedługo wrzucę wam na Instagrama też kupony na Black Friday, lecz wątpię, aby dawały one większe zniżki niż te na 11.11. No ale zobaczymy, co tam nam AliExpress tutaj da. Pamiętajcie, że wszystkie kupony mają ograniczoną ilość użyć, więc to działa na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli chcecie być na bieżąco z aktualnymi kuponami i otrzymywać je jako pierwsi, to zachęcam do obserwowania mojego Insta. Link oczywiście macie w opisie. Teraz bez przedłużania jedziemy z pierwszym gadżetem. Pierwszy gadżet za 49 zł jest to mini powerbank kapsułkowy o pojemności 5000 mAh. Powerbank ten posiada wysuwane złącze Lightning lub USB-C w zależności od tego, którą wersję zamówimy. Tutaj nie ma kabla, podpinamy to bezpośrednio do telefonu. Kabelek za to jest w innym miejscu i jest to taki wysuwany kabel z obudowy ze złączem USB-C. To jest bardzo fajne, ponieważ w powerbanku mamy już złącze USB-C oraz Lightning, także nie potrzebujemy żadnych dodatkowych kabli. Jest też oczywiście wersja, która ma zarówno wysuwane złącze USB-C, jak i dodatkowo drugi kabelek USB-C, więc w tej wersji po prostu macie 2 razy C. Powerbank ten ma teoretycznie 5000 mAh i jest to dość podejrzane jak na tak mały rozmiar, no ale dobra, spróbujemy to zweryfikować. Jeszcze jedną taką zaletą tego urządzenia jest fakt, że obsługuje ono ładowanie na Power Delivery do 20 W, więc można tutaj dość szybko naładować telefon. Power Delivery jest raczej niespotykany w tak małych i tanich powerbankach, więc sam jestem ciekaw, czy będzie ono faktycznie działać. Ogólna idea tego urządzenia jest naprawdę spoko, ponieważ mamy tutaj powerbanka, który jest ultra mały i nie wymaga posiadania przy sobie żadnego dodatkowego kabla. Przy ładowaniu telefonu z powerbanka w taki sposób, no powiem wam, że nie trzyma się tego najwygodniej, ale da się to przeżyć. A jeżeli będzie działać Power Delivery, no to długo tego nie trzeba będzie tak w rękach trzymać, bo nasz telefon powinien się szybko naładować. Testy rozpocząłem, gdy poziom naładowania akumulatora w moim telefonie wynosił 1%. Prędkość ładowania mam tutaj na poziomie 19,37 W, więc tak Power Delivery działa i jest to zarazem najszybsza możliwa prędkość, z jaką mój iPhone może się ładować. Przy ładowaniu na Power Delivery trzeba się też liczyć z większymi stratami energii. Zarówno telefon, jak i ładowarka, czy też w tym przypadku powerbank mocno się grzeją, więc straty są większe. Energię tę tracimy zarówno już w samym powerbanku na przetwornicy setup, następnie na kablu, którego no w tym przypadku akurat nie ma, no i na koniec w telefonie na przetwornicy set down. I o ile w takim tradycyjnym ładowaniu z mocą od 5 do 10 W tracimy od 10 do 20% energii, to przy Power Delivery straty wynoszą od 15 do 30%. Telefon z 1% naładował nam się z powerbanka do 74%, czyli wzrost o 73%. Zakładając całkowity brak strat, oznaczałoby to, że realna pojemność tego powerbanka to 2500 mAh. Ale straty były, bo podczas ładowania telefon i powerbank mocno się grzały przez szybkie ładowanie na Power Delivery. Załóżmy nawet tą stratę na poziomie 30% i wtedy otrzymujemy wynik około 3500 mAh. Jest to znacznie mniej niż deklaruje producent. No ale w sumie tego się spodziewałem, bo w tak małym urządzeniu ciężko byłoby fizycznie zmieścić większy akumulator. Podsumowując, powerbank ten będzie w stanie podładować wasz telefon o około 70%, oczywiście plus minus w zależności od tego, jak duży macie akumulator w waszym telefonie. I tak uważam, że jest to super wynik, bo urządzenie to jest bardzo malutkie i możemy je przyczepić sobie nawet jako breloczek do kluczy. Na awaryjne sytuacje jak znalazł, bo w bardzo szybkim czasie jesteśmy w stanie sobie tym Porządnie podładować nasz telefon, no nie oszukujmy się, 70% to jednak jest porządne podładowanie. Szkoda tylko, że Chińczyk znowu nas oszukał z pojemnością, no ale mimo wszystko uważam, że produkt bardzo udany. Następny gadżet za 60 zł jest to lampka, która ostatnio jest dość popularna na AliExpress. Kupiło ją już ponad 2000 osób, a średnia ocen to 4,5 na 5. Dostępne są różne wersje kolorystyczne oraz wersja RGB, która jest droższa, bo kosztuje 85 zł. Co takiego ciekawego jest w tej lampce, już sprawdzamy. Po odpakowaniu w zestawie widzimy trochę papierologii oraz lampkę. Jakość wykonania jest gorsza, niż się spodziewałem. Czuć tutaj chiński plastik z niezbyt wysokiej półki. Lampka ta zasilana jest na USB-A i po podłączeniu świeci w taki sposób. Jest tutaj też regulacja jasności, no i to tak w zasadzie tyle. Jako ozdoba do pokoju może i fajne, no ale nie robi to jakiegoś efektu wow. Moim zdaniem, gdyby nie było tutaj tego białego paska po środku, to wyglądałoby to znacznie lepiej. Moim zdaniem jest to po prostu kolejne świecidełko z AliExpress, które akurat w tym przypadku niczym szczególnym się nie wyróżnia. Nie wiem, skąd taka popularność. Ale jeżeli ktoś szuka lampki nocnej, to może będzie to fajna opcja. Trzeci gadżet jest to obudowa dyskiem 2 z wyświetlaczem, czyli gadżet, dzięki któremu w tani sposób będziemy mogli zrobić sobie bardzo szybki dysk przenośny. Tu na pudełku mamy deklarację do 10 GB na sekundę, co jest raczej niemożliwe, bo oznaczałoby to prędkości na poziomie 80 gigabitów przez sekundę, co teoretycznie w sumie byłoby możliwe do uzyskania z kablem USB 4.2.0 lub Thunderbolt 5, lecz raczej nie będzie to możliwe do uzyskania w tak tanim produkcie, ponieważ zapłaciłem za to zaledwie 73 zł. I na 99% producent znowu robi nas tutaj w bambuko, bo chodziło mu pewnie o 10 gigabitów przez sekundę, a nie gigabajtów. Natomiast 10 gigabitów na sekundę to też jest bardzo duża prędkość i oby to urządzenie ją wykorzystywało. Dodatkowo jest tu wbudowany taki ekran, na którym sprawdzimy stan naszego dysku. Każdy dysk M2 i SATA posiada taki standard, który nazywa się SMART. Self Monitoring Analysis and Reporting Technology. Za jego pomocą możemy sprawdzić wiele ciekawych rzeczy, takich jak na przykład całkowita ilość zapisanych danych. Jest to bardzo istotne, bo każdy dysk może zapisać w swoim życiu określoną ilość danych, żadne dyski nie są nieśmiertelne. I tutaj podkreślam słowo żadne. To nie dotyczy tylko M2. Monitorując to na bieżąco, możemy dbać o swoje dane, bo możemy szacować, ile nasz dysk jeszcze pożyje. Dodatkowo standard SMART pokazuje nam jeszcze stopień degradacji dysku, czyli jak bardzo jest on zużyty. Jest tutaj także ilość błędów oraz czas jego pracy i ilość uruchomień. Właśnie te dane lub część z nich będzie można na naszym wbudowanym wyświetlaczu odczytywać. Jakie dokładnie, to zobaczymy za chwilę. Jeżeli chodzi o dyski przenośne, to dysk M2 plus taka przejściówka lub kieszeń dyskowa to prawie zawsze najbardziej opłacalne rozwiązanie pod kątem stosunku prędkości i wielkości dysku do ceny. Ja do tej pory korzystałem z takiej przejściówki i dysku M2 z Temu. Tak, zarówno przejściówkę, jak i dysk kupiłem na Temu i korzystam z niej już przez dłuższy czas. Ogólnie jestem zadowolony, bo oferuje to naprawdę duże prędkości, a jest stosunkowo tanie. Ta przejściówka na Temu kosztowała około 50 zł. Nasza kieszeń dyskowa jest droższa, bo właśnie posiada ten wyświetlacz. No i w ogóle to ta kieszeń jest taka, że możemy ją bezpiecznie przenosić w plecaku czy nawet kieszeni. Te rozwiązanie z Temu raczej przenośne nie jest. Do tego gadżetu zakupiłem też szybki dysk Lexara, 1 TB z prędkością odczytu do 5 GB na sekundę, czyli do 400 gigabitów przez sekundę. Za ten dysk zapłaciłem zaledwie 250 zł w Media Expert, więc jak widzicie, stosunek wielkości dysku i prędkości do ceny jest po prostu niesamowity. TWB, czyli trwałość tego dysku, określona jest na 340 terabajtów.
Jeżeli zobaczymy na naszym ekranie kieszeni, że zbliżamy się do tej wartości, to oznacza to, że warto już zgrać dane z naszego dysku i po prostu go wymienić. Oczywiście, że tak, no 340 terabajtów będziemy tu zapewne zapisywać latami i ten dysk popracuje całkiem długo. Natomiast tutaj ciekawy jest też parametr MTBF, który określa, jak długo nasz dysk może bezproblemowo pracować i jest to liczone już w godzinach. W przypadku naszego dysku jest to 1,5 miliona godzin. Oznaczałoby to około 171 lat ciągłej pracy. Więc no tak, ten parametr jest naprawdę bardzo czysto teoretyczny i wiadomo, że prędzej dysk ulegnie degradacji poprzez przekroczenie parametru TWB. Ale wskazuje nam on, że dysk może być spokojnie podpięty przez cały czas do kompa, bez obaw, że będzie on się przez to szybciej zużywał. Dysk ten oferuje nam prędkość odczytu na poziomie do 40 gigabitów przez sekundę, co oznacza, że nasza kieszeń zapewne spowolni go czterokrotnie do 10 gigabitów przez sekundę. Jeżeli jednak jakimś cudem moglibyśmy tutaj rozmawiać o większych prędkościach, to bardzo ważny jest też używany kabel. Kable z wtyczką USB-A na C oferują nam maksymalnie standard USB 3.2 Gen 2 i tym samym maksymalną prędkość na poziomie 10 gigabitów przez sekundę. Do wszystkiego co szybsze potrzebujemy już kabelka C na C. Na przykład taki jak ten, to jest kabel Thunderbolt 4 obsługujący rozdzielczość 8K i ładowanie na Power Delivery z mocą do 240 W, czyli maksymalną możliwą. Jeżeli chodzi o maksymalną prędkość, jaką on obsługuje, jest to 40 gigabitów na sekundę. No i niestety nie jest on tani, bo to jest aż 70 zł za kabelek. Raczej nie będziemy go potrzebować, ale mówię wam to jako ciekawostkę. W zestawie do naszej kieszeni dyskowej dostajemy kabelek USB-C na A, więc tak, teraz jesteśmy już pewni, że jest tu mowa o 10 gigabitach na sekundę, a nie gigabajtach. Ten kabel by tego nie obsłużył. Odkręcamy teraz tę śrubkę i widzimy, że w naszej kieszeni wchodzą dyski w czterech rozmiarach. Montujemy więc Lexara i składamy to do kupy. Po podłączeniu dysku do kompa widać, że jest on podświetlany po bokach, ale uwaga, te LEDy świecą się tylko, gdy wykorzystujemy nasz dysk, czyli coś na nim zapisujemy albo odczytujemy. Na pierwszym ekranie widać podstawowe informacje o dysku, takie jak jego pojemność. Na ekranie drugim widzimy listę partycji i systemy plików dla każdej z nich. U mnie w tym momencie jest tylko jedna partycja w exfacie, którą przed chwilą tutaj zrobiłem. Na trzecim ekranie znajdziemy szczegółowe informacje takie jak nazwa dysku, jego obecna temperatura, zdrowie, czyli właśnie ten poziom degradacji. Mamy tutaj 100%, więc nasz dysk jest idealnie zdrowy. Następnie data read i data write. U mnie są już tutaj jakieś wartości 18 i 20 GB, bo trochę ten dysk przed odcinkiem testowałem. Na dole znajdziemy jeszcze ilość godzin, przez które nasz dysk pracował. Na razie mamy tutaj 0. Czwarty ekran są to cykle użycia oraz niebezpiecznego wyłączenia. Dalej mamy jeszcze monitor temperatury, będzie się nam tutaj tworzyć taki ładny wykres. Na koniec opcja uśpienia dysku. Także przyznam, że mamy tutaj całkiem sporo cennych danych i to jest na pewno na plus. Jeżeli chodzi o zmierzone prędkości, zapis 1200 MB na sekundę, czyli 9,6 gigabita przez sekundę. Odczyt 877 MB na sekundę, czyli 7 gigabitów przez sekundę. Tak jak się spodziewałem, nasza kieszeń ogranicza dysk. On sam w sobie mógłby działać szybciej. No ale jak na dysk przenośny, to i tak jest bardzo duża prędkość. Zobaczcie, około 100 GB kopiuje się nam na dysk w około 2 minuty. To jest rewelacyjny wynik, chociaż no mamy z tyłu głowy, że mogłoby być jeszcze szybciej. Niestety takie kieszenie oferujące nam realne prędkości do 400 gigabitów przez sekundę są bardzo drogie. Tu przykładowo macie taką z aktywnym chłodzeniem za 400 zł.
Są też niby kieszenie tego typu za 150 zł, ale szczerze powiedziawszy to nie wiem, czy to by działało. Jeżeli jesteście zainteresowani, żebym wziął taką na film, to dawajcie znać. Na koniec powiem wam, że ja ten dysk zostawiam sobie przy kompie i na pewno będę z niego korzystać. Czwarty gadżet za 59 zł jest to gamepad do gier typu arcade. Jest on bezprzewodowy i można go używać z praktycznie wszystkim. Obsługuje iPhony, Androidy, PS3, PS4, PS5, PC czy nawet Switcha. Gamepad wyposażony został w funkcję makro, więc można przy jego użyciu nagrywać sekwencję kliknięcia różnych przycisków i potem wyzwalać tą sekwencję jednym kliknięciem. Funkcja przydatna, jeśli chcemy trochę pocheatować. W zestawie mamy rozpałeczkę do grilla oraz kabelek do ładowania. Na początku połączyłem się z iPhone'em i niestety, ale gamepad nie chciał działać w żadnych grach. Nawet próbowałem na Minecrafcie, bo on na 100% obsługuje pady i joysticki. Finalnie przesiadłem się na Androida i tutaj faktycznie bez żadnych problemów. Da się grać we wszystko. Powiem wam, że naprawdę fajne uczucie, bo wiadomo, można byłoby niby skorzystać z wirtualnego joysticka na ekranie, ale to już jest totalnie inna bajka. Z tym urządzeniem mamy tutaj poczucie, jakbyśmy naprawdę grali na konsoli retro. Joystick chodzi bardzo ładnie i nie doświadczyłem tutaj żadnego efektu dryfu. Przyciski co prawda są na mikroswitchach, ale ich skok jest bardzo dobrze wyczuwalny. Tutaj muszę przyznać, gra się naprawdę przyjemnie. Warto też powiedzieć, że są większe wersje tego urządzenia z większą ilością przycisków. Chociażby taka, 8 przycisków za 133 zł. No ale to jest raczej zbędne, ponieważ w tej naszej wersji za 59 zł 6 przycisków jest to wystarczająca ilość. W większości gier retro więcej nie potrzeba. Także podsumowując, gadżet spoko, lecimy dalej. Piąty i ostatni gadżet za 109 zł jest to knob wraz z hubem do komputera. Ale co to jest knob? Już pokazuję. Gadżet ten przychodzi bardzo ładnie zapakowany jak na chiński produkt. Zafoliowane pudełko z dość grubego kartonu daje uczucie, jakbyśmy otwierali naprawdę produkt premium. W zestawie znajduje się rozpałeczka do grilla oraz kabelek C na C. W praktyce nasz gadżet jest to takie pokrętło, które może służyć m.in. do regulacji głośności w komputerze. Jest to też bardzo przydatne w pracy graficznej, montażu wideo czy modelowaniu 3D. Dodatkowo są tutaj cztery przyciski. Pierwszy do szybkiego blokowania ekranu, drugi to play pauza, trzeci steruje podświetleniem samego knoba, a czwarty jest to przycisk, który służy do robienia screenshotów. Jakby tego było mało, urządzenie to jest aktywnym hubem, ma na dole dwa porty USB typu C. Jeden jest to zasilanie, a drugi host, który podpinamy do komputera. Wyżej porty jack, bo tak mam tutaj wbudowaną kartę dźwiękową. Porty jack są aż trzy, ponieważ jest wejście na zestaw słuchawkowy i osobno na słuchawki i osobno na mikrofon. Obok jacków port USB-C do 5 gigabitów na sekundę. Wyżej dwa porty USB A 3.0 też do 5 gigabitów na sekundę i jeden port USB A 2.0 do 480 megabitów przez sekundę. Z boku urządzenia sloty na karty SD i microSD w standardzie 3.0. Przyznam, że całkiem sporo możliwości jak na jedno urządzenie. Jedyny minus to ta prędkość do 5 gigabitów, no dlaczego nie do 10? W tej cenie jak na aktywnego huba moglibyśmy już na to liczyć. Po podłączeniu tego do Maca przycisk play pauza działa, regulacja głośności również.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
No i to tak w zasadzie tyle, ponieważ zrzutów ekranu robić się nie da i blokować ekranu również się nie da. Jeżeli chodzi o prędkości huba, to też je zmierzyłem i mamy tutaj do około 520 MB na sekundę, czyli nieco ponad 4 gigabity. Zmiana trybu podświetlenia działa, ale w ogóle to podświetlenie samo w sobie jest bardzo słabe. Po podłączeniu tego do komputera z Windowsem, jak się spodziewałem, działa już wszystko. Możemy robić screeny i blokować ekran. Tu podejrzewam, że z Maciem nie działa to dobrze przez niezgodność skrótów klawiszowych, ale to też dałoby się naprawić, po prostu je przebindowując. Także podsumowując, gadżecik naprawdę spoko, chociaż w tej cenie spodziewałbym się większych Prędkości z huba, a zwłaszcza, że jest to hub aktywny. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, za około tydzień widzimy się w kolejnym filmie z AliExpress i ten odcinek za tydzień będzie to chyba najdroższy odcinek z AliExpress w historii. Pozamawiałem dla Was trochę więcej i trochę droższych produktów, które moim zdaniem są naprawdę bardzo ciekawe, tylko mam nadzieję, że znowu wszystko nam tutaj dojedzie na czas. Jeżeli nie chcecie tego filmu przegapić, to koniecznie zostawiajcie suba, a jeżeli ten odcinek się Wam spodobał, to będzie mi również bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. Tymczasem nie przedłużam, żegnam się z Wami, no i narka.